Budowa drogi krajowej 91 na odcinku Tczew-Czarlin. Zgodnie z ostatnią aktualizacją umowy, wartość projektu wynosi 41 302 457 zł i 73 grosze. W bieżącym tygodniu wykonywano następujące roboty. 36 tydzień. Roboty drogowe do dnia 5 września 2014 roku. Na odcinku miejskim od Alei Wojska Polskiego do ulicy Armii Krajowej strona prawa. Regulacja i wymiana studzienek kanalizacji deszczowej i sanitarnej. Układanie nowego krawężnika. Wykonywanie opaski i obrzeża. Wykonywanie napraw płytkich spękań poprzecznych. Wykonywanie napraw głębokich spękań poprzecznych. Odcinek 42 plus 050 do 42 plus 946 strona prawa. Wykonywanie napraw płytkich spękań poprzecznych. Wykonywanie napraw głębokich spękań poprzecznych. Wykonano podbudowę bitumiczną na poszerzeniu. Wykonano warstwę wyrównawczą. Kontynuacja wycinki drzew. Odcinek 45 plus 340 do 45 plus 900 strona prawa. Odhumusowanie strony lewej. Wykonanie koryta strona lewa. Roboty mostowe do 5 września 2014 roku. Kładka pieszo-rowerowa. Wykonanie wykopów pod podpory skrajne przyczółki. Sprawdzenie zgodności warunków gruntowych poprzez sondowanie i wykonanie podłoża pod przyczółek P4 od strony Czarlina z betonu klasy C12x15 o grubości 20 cm. Zbrojenie, deskowanie i betonowanie fundamentu przyczółka P4. Częściowe wykonanie ścianki szczelnej na filarze P2. Wykonanie ścianki szczelnej na filarze P3. Zbetonowanie podłoża betonowego pod przyczółek P1. Zbrojenie trzonu przyczółka P4. Most nad kanałem Młyńskim. Roboty rozbiórkowe na prawej stronie obiektu. Nawierzchnia jezdni wraz z izolacją. Krawężniki kamienne. Kapy chodnikowe. Balustrady stalowe. Podbudowa nad płytami przejściowymi. Frezowanie betonu płyty ustroju nośnego. Zbrojenie nad betonu płyty ustroju nośnego. Przygotowanie płyt przejściowych pod izolację zgrzewalną. Izolacja z papy zgrzewalnej na płytach przejściowych na podłożu z żywicy. Zbetonowanie warstwy nadbetonu C30x37 na ustroju nośnym. Wykonanie zbrojenia i zabetonowanie warstwy ochronnej na płytach przejściowych wraz z izolacją cienką i drenażem za płytami.